Siema, ja nazywam się Bartek i to będzie filmik o moich samochodach. Jest niedziela, połowa czerwca, dosyć nudny dzień, także postanowiłem, że nagram sobie mały update, co się aktualnie dzieje. Jestem w Polsce już pół roku. Był mały przestój z samochodami w związku z przeprowadzką i z tym, że rok 2020 nie należy do najbardziej udanych. No ale postaram się opowiedzieć, co dalej z autami, jakie są plany. Także zapraszam do oglądania. Miata MX-5, fryzjerowóz. Jako że sezon rozpoczął się na dobre, a właśnie MX-5 to samochód, który mam w sumie najdłużej, bo jedyny samochód jest w miarę ogarnięty, czyli ma koło, ma jakiś tam gwint, jest sprawny po prostu, daje przyjemne zjazdy. No ten samochód stał się moim daily w tym momencie. Nabiłem już nim prawie 2000 km. Śmigam nim do pracy, śmigam nim w trasy. No i jestem jak najbardziej zadowolony, no ale już muszę powiedzieć, że powoli zaczynają się odzywać rzeczy, których nie tknąłem i których nie wymieniłem podczas kiedy go mam, takie na przykład jak sprzęgło. Pomysłów na ten samochód było miliard. Pamiętam, kiedy w 2016 roku z ziomkiem kupiliśmy sobie właśnie po Miacie w Anglii jeszcze, to plan był taki, że miały to być driftówy, no ale okazało się szybko, że samochód jest w takim stanie i w tak limitowanej wersji, że po prostu było mi jej szkoda. Był czas, że chciałem ją sprzedać, potem się z tego szybko wycofałem. Aktualny plan na Miatę to taki, żeby ogarnąć to sprzęgło, wstawić jej rollbar z tyłu, prawdopodobnie wywalę soft top i wrzucę hard top i żeby to była taka po prostu kulturalna wyścigówa, auto na ulicę, które po prostu będzie dawało uśmiech na twarzy. Samochód jest w bardzo ciekawej wersji, ale o tym może zrobię osobny odcinek. No i dobra, jeszcze chciałbym jeszcze szybko dodać, że Miata jest priorytetem numer 3, czyli jako że jest samochodem najbardziej ogarniętym, choć wcale nie jest jakoś wybitnie ogarnięta, to jest trzecia dopiero w kolejce do następnych modów, czyli do tego rollbara i do sprzęgła. Na razie jeździ, daje przyjemne zjazdy, a wszystkie związane z nią plany, na przykład jak start z Miata Challenge, który bardzo chciałbym urealnić, urzeczywistnić, to jest temat na pewno na następny rok. I tym kończę temat Miaty i przechodzę do Nissana S13. Ale o nim poopowiadam na miejscówce, także wrzucam akumulator i przepalę go trochę, bo w sumie stoi długo w garażu nieodpalany.
Kupiłem sobie przystaweczkę do GoPro. Podłączę nad wydechem i zobaczymy, jak mikrofon GoPro sprawdzi się przy nagrywaniu wydechu. W czerwcu, rok temu dokładnie, udało się kupić delikatnie uderzonego Nissana 180SX. Wydaje mi się za bardzo dobrą cenę. Od czerwca przez następne 6 miesięcy do grudnia, do przeprowadzki starałem się doprowadzić samochód do stanu seryjnego. Tylko że jest to samochód, który zawsze gdzieś tam chciałem mieć, taki jeden z samochodów marzeń na pewno. No to nie chciałbym się z nim śpieszyć nigdzie. Chciałbym go zrobić porządnie, tak bardzo pod siebie. Także samochód czeka do jesieni, kiedy będę miał, mam nadzieję, już gotowe miejsce. Kończąc temat S13, przechodzę do gwoździa programu, a raczej gwoździa do trumny, w sumie bardziej pasuje, tak jak na to patrzę. W dużym skrócie, pod wpływem impulsu w lutym tego roku kupiłem E36. Impuls był bardzo duży, chęć jazdy po prostu na jednym łuku troszeczkę mnie wyniosło i tyłem zawisłem na takiej skarpie. Urwany dyfuzor z tyłu, wydech teraz jest na trytkach. Wygląda na to, że E3 przyjaciel po prostu się na mnie obraził, bo zepsuł się jeszcze rozrusznik. Rozrusznik został wymieniony. Okazało się, że pierwszy i drugi cylinder nabija po 9 barów. Także silnik śmietnik i samochód stoi od miesiąca ponad nieruszany. Zdecydowanie ten samochód to mój priorytet w tym momencie, żeby go ruszyć teraz, żeby znaleźć jakiś motor, wrzucić i po prostu jeździć. Chciałbym go ogarnąć i no, dużo się nauczyć jeszcze w tym roku.
No i tak, w tym oto miejscu ma do końca lata, może z początkiem jesieni, stanąć garaż na 2 albo na 3 samochody. Jeżeli będę coś wrzucał, to będę uaktualniał status tej budowy. Myślę, że może to być całkiem interesująca kwestia, także będzie garaż. To by było chyba na tyle z tego pseudo-vloga. Jeśli coś się ruszy z którymś z projektów, to na pewno coś wrzucę. Póki co tyle ode mnie. Pozdrawiam, na razie.